Witajcie. Dzisiaj 20. odcinek. Chciałbym troszeczkę więcej powiedzieć dzisiaj na temat Kościoła i ogólnie o tej właśnie tematyce związanej ze wspólnotą. Ucieszyłem się, gdy mi powiedzieli, udamy się do domu Pana. Bardzo lubię to miejsce. Oczywiście mógłbym teraz wyszukać bardzo wiele najróżniejszych innych wersetów, które mówią o wspólnocie, szczególnie nowotestamentowych wersetów, ale jakoś szczególnie ulubiłem sobie właśnie ten psalm, może dlatego, że kiedyś śpiewaliśmy taką piosenkę właśnie, że ucieszyłem się, uradowałem się, że do domu Pana pójdziemy.
Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana.
I wielokrotnie ona towarzyszyła mi, kiedy zbliżał się czas wspólnego spotkania, kiedy myślałem o tym, że o, dzisiaj jest niedziela, dzisiaj idę na wspólne spotkanie, na nabożeństwo, albo o, dzisiaj jest środa, albo dzisiaj sobota, mamy się wspólnie spotkać. Towarzyszyło temu dużo radości, bowiem jeśli wspólnota jest zdrowa, jeśli dzieją się w niej dobre rzeczy, to tym bardziej zachęca nas to do tego, żebyśmy tam właśnie spędzali czas razem z Bogiem i razem z innymi. W greckim języku na określenie słowa Kościół, które występuje w Nowym Testamencie, mamy takie słowo eklezja. Słowo to znaczy tak naprawdę ludzi wywołanych, zgromadzonych gdzieś, zwołanych. Chodzi o to, że ludzie, którzy zostali wywołani przez Boga i zgromadzeni właśnie w jednym miejscu, w jednym celu, tworzą wspólnotę. Tworzą kościoły, tworzą parafie, tworzą zbory. Niezależnie od tego, jakbyśmy to nazwali, po prostu są razem. Mogą też nie mieć żadnej nazwy, ale ponieważ spotkali się z Kościołem, spotkali się najpierw z Jezusem Chrystusem, stali się dziećmi Bożymi i są po prostu razem. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów właśnie o Kościele. Jest dla mnie ogromną radością to, że mogę być razem z ludźmi, być wspólnie tym Kościołem, bo przecież Kościół to tak naprawdę są ludzie. Co prawda przywykliśmy mówić, że idziemy do kościoła, czyli idziemy na nabożeństwo, idziemy do budynku i w naszym polskim słownictwie również budynek kościoła nazwany jest kościołem, więc czasami właśnie w taki sposób określamy. Tak naprawdę patrząc na Pismo Święte, to Kościół są to ludzie. Ludzie, którzy zostali wywołani, powołani przez Boga do tego, aby spełniać tutaj misję na ziemi. Myślę, że każdy, kto dobrze się czuje razem z Bogiem, ma takie naturalne pragnienie, aby uwielbiać Boga razem z innymi.
I właśnie kiedy spotykamy się w Kościele, to właśnie spotykamy się po pierwsze, żeby wspólnie się modlić. Po drugie, żeby wspólnie uwielbiać i śpiewać dla Boga. Po trzecie, abyśmy mogli wysłuchać nauczania Pisma Świętego, abyśmy mogli sami podzielić się tym z innymi, co przeżywamy z Bogiem, czego Bóg nas nauczył, jak również odebrać od innych zbudowanie i wzmocnienie. Po to właśnie przychodzimy do Kościoła, po to właśnie spotykamy się na nabożeństwie. Ale nie tylko. Kościół to jeszcze coś więcej. Kościół to przede wszystkim misja czynienia innych uczniami Chrystusa. Jest to ogromna radość, kiedy mogę widzieć osoby, które w Kościele są od roku czy od pół roku, widzieć, jak wzrastają, jak poznają Boga, jak pozostawiają różne złe rzeczy, które towarzyszyły im, tak jakby Bóg zdejmuje z nich kolejną warstwę i sprawia, że są coraz bardziej święci, czyści, radośni, szlachetni. To naprawdę jest coś niezwykłego. Uwielbiam to oglądać. Bóg dał nam takie tutaj posłannictwo na ziemi, abyśmy głosili Ewangelię ludziom, abyśmy mówili o tym, że Bóg jest dobry i że ta właśnie Ewangelia, czyli dobra nowina, zmienia życie. Jest to posłannictwo, które Bóg zostawił wszystkim wierzącym, czyli jeśli ja dzisiaj uwierzyłem, że Jezus Chrystus jest Panem, zaprosiłem Go do swojego życia, On dokonał rewolucji, w jakiejś mierze doświadczyłem przemiany, spotkania z Bogiem, powinienem dzielić się tym z innymi. W ten sposób ta Ewangelia ma możliwość przetrwać i każdy z moich przyjaciół, sąsiadów, zaprzyjaźnionych mi osób może doświadczyć również mocy tej Ewangelii dzięki temu, że ja będę o tym opowiadał. No dobrze, ale wróćmy może do tematyki samego Kościoła. W czym jeszcze Kościół może być znany? W czym jeszcze Kościół powinien być dobry? Co o tym mówi Biblia? Kościół ma też zadanie nieść dobroć, nieść dobroczynność, nieść miłosierdzie innym ludziom, osobom potrzebującym, tym, którzy w jakiś sposób są biedni, czy nie mają środków do życia. Jeśli tylko Kościół ma takie możliwości, jeśli twoja parafia, twój zbór może to robić, niezależnie od zakresu, niezależnie od tego, co to będzie, bo zapewne w każdym regionie jest to coś innego, ale Biblia mówi, biednych zawsze będziecie mieli wśród was. Dlatego warto pamiętać o tym i nie zapominać również o tym, aby właśnie nieść miłosierdzie, nieść pomoc. Zadaniem Kościoła jest także mieć wpływ na to, co się dzieje w społeczeństwie. I każdy Kościół, który się rozwija, myślę, że jeśli niesie Ewangelię, Jeśli jest oparty bardzo mocno o prawdę Ewangelii, to chce te wartości przenosić dalej. Chcę, aby miasto, w którym jest, doświadczało tej miłości, doświadczało tych wartości, które Kościół sam przeżywa, którzy sami tego doświadczają, mają taką potrzebę, mają takie pragnienie, żeby dzielić się tym z innymi. Wreszcie Kościół to też miejsce, gdzie możemy używać darów duchowych, gdzie możemy edukować się, gdzie możemy edukować też nasze dzieci. Młodzież ma swoje miejsce, może też wychowywać się według wartości chrześcijańskich, kiedy bierze udział w swoich młodzieżowych spotkaniach, albo dzieci, kiedy organizujemy jakieś szkółki, czy animacje dla dzieci, czy też po prostu czas poświęcony specjalnie dla nich. Kościół powinien być miejscem, gdzie różne pokolenia spotykają się razem. Kiedy patrzymy na Nowy Testament, to widzimy, że Kościół spotykał się w różnych miejscach. To były domy, to były wynajęte sale, to były też miejsca na świeżym powietrzu. Muszę powiedzieć, że jestem niezmiernie Bogu wdzięcznym za to, że w naszym kraju jest wolność religijna, naprawdę. Ponieważ dzięki temu możemy się swobodnie spotykać, możemy wynająć salę, mamy pełen komfort, mamy wygodę, żeby wielbić Boga, żeby też głosić Ewangelię, modlić się o ludzi, modlić się o uzdrowienie, modlić się o przemianę życia, modlić się o chrzest Duchem Świętym. Cokolwiek byśmy nie robili tutaj, naprawdę możemy być Bogu wdzięcznym. W wielu państwach nie jest to możliwe i chrześcijanie doświadczają przemocy ze strony swoich oprawców. Często są ofiarami najróżniejszych nadużyć, a też z powodu chrztu, czy z powodu w ogóle wiary w Chrystusa, czy z powodu czytania Biblii są prześladowani, wtrącani do więzień albo zsyłani na jakieś roboty bardzo ciężkie. Dlatego zachęcam, abyśmy docenili, jeśli mamy takie miejsce, gdzie możemy się spotykać, zapraszali do tego miejsca też innych ludzi i spędzali wspólnie czas. Dlatego wracając do samego początku, uradowałem się, gdy mi powiedziano, do domu Pana pójdziemy. Ja się bardzo cieszę, jeśli powiesz mi ty, albo ktoś mi powie, słuchaj, chodź, idziemy do tego zboru, tutaj będzie wspólne uwielbienie, tutaj posłuchamy sobie Słowa Bożego, wykładu Słowa Bożego, tutaj otrzymamy jakąś inspirację do życia, tutaj ktoś się o nas pomodli, a może my o kogoś pomodlimy się, będziemy mieli dobry czas, to z radością pójdę. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Twórzmy niesamowite, inspirujące, pełne wolności, radości i też takie nielegalistyczne, ale otwarte na społeczeństwo wspólnoty. Doświadczajmy tej radości, cieszmy się nią i przekazujmy to dalej. Cześć!